Pokój i dobro. Nazywam się Ojciec Izajasz, Jestem Franciszkaninem i zapraszam Cię do komentarza do niedzielnej Ewangelii. A Kościół daje nam dziś Ewangelię bardzo piękną kontynuację tego, co było tydzień temu. Czytamy na początku tak, lecz Wam, którzy słuchacie, mówię. Ewangelia rozpoczyna się od tego, że Bóg mówi do tych, którzy go naprawdę słuchają, a więc Pan Bóg mówi do swoich przyjaciół, bo przyjaciel słucha swojego przyjaciela. I jeżeli mówimy do przyjaciół, to najczęściej mówimy o rzeczach, których byśmy nie powiedzieli jakiemu zwykłemu znajomemu, osobie pierwszej z brzegu, przyjaciołom najczęściej się zwierzamy. I można powiedzieć, że ta Ewangelia dzisiejsza jest jeszcze pogłębieniem tego, co było tydzień temu. A więc jeżeli słuchasz teraz, to znaczy, że jesteś Jego przyjacielem. Dziś pogłębiamy ten temat i zauważymy, że w pewnym sensie Pan Jezus odnosi się do tych błogosławieństw i do słów biada, bo okazuje się, że między nimi jest pewnego rodzaju walka, ale o jaką walkę może chodzić? Chyba najważniejszymi słowami w tej Ewangelii są słowa: Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Skoro Pan Jezus mówi do swoich przyjaciół, i jakby w pewnym sensie zwierza się, mówi o rzeczach bardzo ważnych. To mówi o miłości, nieprzyjaciół. Jest to pewnego rodzaju nowość, to co pan Jezus teraz właśnie mówi, dziś, żeby kochać nieprzyjaciół, żeby być dla nich kimś dobrym, żeby nie oddawać złem za zło. To znaczy on bardzo pragnie, żebyśmy byli tacy jak on. To jest bardzo piękne i warto na to zwrócić uwagę, bo to nie są jakieś zwykłe słowa. Wobec których można przejść obojętnie, to jest zaproszenie do głębszej przyjaźni. Kochać kogoś, kto mnie krzywdzi, to jest bardzo trudne. Kto tego doświadczył, ten doskonale wie. I ośmielę się powiedzieć, że bez Pana Boga jest to może nawet i niemożliwe, żeby z serca przebaczyć komuś, kto mnie skrzywdził. Kiedy przebaczamy, okazuje się, że przez to Pan Bóg może złamać w nas. Nasz egoizm, naszą pychę, a może nawet nienawiść, która rodzi się wtedy, kiedy ktoś nas po prostu rani. Więc dla naszego dobra przede wszystkim Pan Bóg bardzo pragnie, żebyśmy się postarali przebaczyć temu, kto nam zrobił coś złego. Idąc głębiej i pytając się Panie Boże, co jeszcze mówisz do mnie, dochodzimy do takiego poziomu, gdzie można zobaczyć, że ta walka dobra ze złem, miłości, z nienawiścią, przebaczenie, z nieprzebaczeniem, że to się dokonuje w moim sercu. Że tu może nie tyle chodzi o to, że chociaż też, ale może nie tyle o to, że ja mam, ja tutaj mam komuś przebaczyć na przykład, nie? bo ktoś tam mi coś złego zrobił, ale to jest, to jest w moim sercu, to dotyczy jednej być może nawet osoby, mnie i ciebie. Ta walka toczy się w naszym sercu. Nasza codzienność, ona jest pewnego rodzaju polem bitwy, a nasze serce jest pewnego rodzaju kwaterą dowodzenia. I tutaj w moim sercu dokonują się wybory. Jakich wyborów ja dokonuję? Pan Bóg jest moim doradcą. Wojskowym, który mi podpowiada, jakich wyborów mam dokonywać. Biblia jest pewnego rodzaju światłem i mądrością, która również prowadzi mnie przez moje wybory, przez moją codzienność. Ale tych wyborów dokonuję ja. Czy będę kochał, czy nie będę kochał. Będę nienawidził, czy nie będę nienawidził. Przebaczę temu komuś, czy nie przebaczę. Albo przebaczę sobie, czy sobie nie przebaczę. Z tym być może mamy jeszcze większy problem żeby przebaczyć samemu sobie. Ale jest to bardzo ważne. Jest nam to potrzebne w naszym wzroście duchowym, żeby to przebaczenie było ciągle obecne przede wszystkim, żeby przebaczyć sobie samemu, bo wtedy jesteśmy w stanie przebaczyć innym. A więc Ewangelia, ona mówi o tych błogosławieństwach, o biada. Czy tak naprawdę mówi o boju, który ma miejsce w moim sercu? Jest to bój o moje zbawienie o moje i o Twoje. Walczymy z nieprzyjacielem naszej duszy, którym jest szatan. I można powiedzieć, że szatan, on ciągle wmawia, że moim nieprzyjacielem jest przede wszystkim Pan Bóg, drugi człowiek, a szczególnie ten człowiek, który na przykład mnie poranił. I Pan Bóg bardzo pragnie, żeby mu przebaczył, a ktoś mi mówi właśnie, że nie, masz mu nie przebaczyć za to, co on Tobie zrobił. A robi to nieprzyjaciel naszej duszy, czyli Szatan. Tak naprawdę to będzie walka przez całe nasze życie, bo walka toczy się o nasze zbawienie, o naszą duszę. I choć nie jest to łatwe przebaczenie, to warto jako pewnego rodzaju pomoc powrócić do modlitwy Ojcze Nasz, gdzie Pan Jezus mówi, tak się modlić się i dyktuje Ojcze Nasz. I w pewnym momencie jest taki fragment: i odpuść nam nasze winy. Ja się modlę do Pana Boga, odpuść nam nasze winy. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Czyli proszę Pana Boga, żeby mi odpuścił tak, jak ja odpuszczam mojemu bratu i siostrze. I tu jest problem, może być problem. Nie? Więc ta modlitwa Ojcze Nasz wcale tak łatwo się jej nie odmawia, bo kiedy myślimy o tym, o czym ona mówi, przychodzi refleksja. Jak ja przebaczam drugiemu człowiekowi, ale Pan Bóg ci w tym pomoże, więc jeżeli jest ktoś taki w Twoim życiu, komu jeszcze nie przebaczyłeś i trudno ci to przychodzi, to módl się o to, żeby Pan Bóg dał ci siły i postaraj się przełamać w przebaczeniu. Może to być trudne, ale warto spróbować. Jeżeli wytrwałeś tak długo, to gratuluję. Łapka w górę, jeżeli uważasz, że było to wartościowe, i zapraszam za tydzień. Pokój i dobro.